No dobrze, zobaczmy, o co chodzi w tej teologicznej hierarchii grzechu.
Na początek kluczowe pytanie. Czy każdy grzech jest tak samo zły? Okazuje się, że w tym modelu odpowiedź brzmi absolutnie nie. Istnieje jasny podział.
A za swego rodzaju mapę grzechu służy tu dekalog, czyli 10 przykazań.
Ta mapa dzieli się na dwie części. Pierwsza to miłość do Boga, druga do bliźniego.
I to właśnie grzechy przeciw Bogu, te z pierwszej tablicy, uważa się za najgroźniejsze.
A wśród nich wyróżnia się trzy szczególnie ciężkie grzechy duchowe.
Są to bałwochwalstwo, pycha i grzech przeciwko Duchowi Świętemu. Bałwochwalstwo to w tym ujęciu coś więcej niż kult posągów. To stawianie czegokolwiek ponad Boga.
Nowy Testament na przykład wprost nazywa chciwość bałwochwalstwem.
Pychę określa się jako cechę złych duchów. Czasem ukrywa się ją pod hasłem poczucia własnej wartości.
A grzech przeciwko Duchowi Świętemu? To odmowa uznania, że potrzebuje się zbawienia i miłosierdzia.
Co ciekawe, ten schemat łączy bałwochwalstwo ze współczesnymi zagrożeniami, głównie z okultyzmem.
Wyróżnia się cztery kategorie okultyzmu: magię, spirytyzm, wróżbiarstwo i medycynę okultystyczną. Krytyce poddaje się też tak zwany energetyzm, czyli kult energii zamiast osobowego Boga. Niektóre pseudoterapie, jak widać, są tu uznawane za współczesne formy bałwochwalstwa.
Przejdźmy teraz do drugiej tablicy, czyli do grzechów przeciwko bliźniemu.
Tutaj za kluczowe zagrożenie duchowe uznaje się nieprzebaczenie. Dlaczego? Bo nieprzebaczenie blokuje łaskę i może prowadzić prosto do nienawiści.
A nienawiść, jak pisze święty Jan, jest w zasadzie równoznaczna z morderstwem.
Uważa się, że skutki ciężkiego grzechu bywają bardzo realne. Mówi się o chorobach i zniewoleniu.
A więc jak wygląda droga do zbawienia? Przedstawiono tu cztery kroki. W ochronie duchowej mają pomagać konkretne narzędzia: sakramenty, sakramentalia i unikanie okazji do zła.
Na koniec pozostaje pytanie, gdzie leży granica między samorozwojem a duchowym zagrożeniem.
Zasubskrybuj, zostaw łapkę w górę i koniecznie skomentuj.